Jedna, jedna wizyta tysiąc złotych.
Ale po co?
Po to, żebyś sobie wypalił bąble w gębie.
No ja rozumiem, ale po co?
Żebyś miał piękną buzię, wiesz, taką, jak kurwa.
No dobrze, ale to rozumiem przed zmianą płci.
Nie. Teraz tacy są, tak, taka jest moda. Mężczyźni teraz muszą być zadbani, muszą być wydmuchani, muszą być wysmokani. Ja ci powiem więcej.
Nowy, nowy w tym roku będzie u mnie mieszkał, także już się boję.
Mój szwagier poszedł na coś takiego.
Prawda.
No. To jest kurwa dramat dla mnie. Bo to jest mój szwagier.
Tak, mają w sobotę przyjechać.
I wyglądał, powiem ci, jak jakby wyszedł z kamieni. Bo kurwa gębę miał czerwoną, bo ten laser mu, wiesz, napierdzielał cały czas.
No tak. Jakby go potraktowali mieczem laserowym.
Tak. Ja mówię, człowieku, jak ty wyglądasz, nie? On po tygodniu to mu zlazło, nie?
Jak, jak prawdziwa mężczyzna.
No. A potem, wiesz, zobacz, dotknij mojej twarzy. Ja mówię, idź cholera, tak mów.
To Paweł cię brzydzi.
Ale ręką czy czym?
Co?
Czym miał dotknąć?
Te, ale przepraszam za przeproszenie, po tej mezoterapii też mu dotykałeś?
Dotykałem mu po mezoterapii, bo on mnie prosił, zobacz jaką ma...
Ale a po tej głębokiej depilacji nie.
A nie, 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 o nie, nie, tam nie.
Nie. Tak.